A więc witam, z tej strony pan Witold, witam na kanale TeamSpeak Wiki i w dzisiejszym filmie chciałbym wam zaprezentować nową serię o nazwie Wszystko o TeamSpeak 3. W tej serii zechcę poruszyć tematy związane z TeamSpeakiem i dzisiaj poruszymy temat Identities, tak zwanej tożsamości, tłumacząc na polski. A więc tak, co to oznacza, do czego to służy powiedzmy? Jest to funkcja w TeamSpeaku, dzięki której jesteśmy w stanie potwierdzić czyjąś tożsamość, dzięki czemu jeśli ktoś coś zrobi, a zmienił nick na przykład, jesteśmy w stanie powiedzieć w 100%, że to był on na przykład, albo osoba powiedzmy na jego komputerze. A więc tak, jak zarządzać tymi tożsamością swoją, jeśli mamy kilka załóżmy. Przechodzimy w zakładkę Settings i Identities. Tutaj się pojawi nam takie okno. Tłumacząc na polski to jest ustawienia i tożsamość. I pojawia nam się takie oto okno. Tłumacząc od przycisków Add Identity, to jest wyświetlane, pojawi się nam nowa identity, zaraz o tym opowiem troszeczkę, o wszystkim i zrobimy nowe. Remove, usunąć, default to ustawiamy na domyślne, czyli jeśli będziemy się połączać z TeamSpeakiem za pomocą na przykład strony, to wtedy automatycznie będzie się nam łączyć i automatycznie nam wybierze tą domyślną tożsamość. Import, export to jest zapisanie i tak jakby zapisanie i wprowadzenie tego. Jeśli na przykład formatujemy komputer, potrzebujemy to zapisać, bo inaczej tego nie odzyskamy, tego swojej tożsamości i załóżmy, jeśli mamy gdzieś administratora czy coś w tym rodzaju, jeśli sformatujemy komputer, nie będziemy w stanie już odzyskać tego administratora, jeśli tylko my mieliśmy, załóżmy. W ten sposób to działa. Teraz tłumacząc od góry Identity, tutaj jest to po prostu nazwa po prostu na TeamSpeaku w tej liście, czyli jesteśmy w stanie odróżnić, że to jest akurat to. Nickname to jest po prostu nazwa, która się wyświetla tutaj z kolei, po prawej stronie, normalnie na TeamSpeaku, domyślnie oczywiście wszystko mówimy. Phonetic name to jest jakby bot nam miał czytać po prostu nasz nick. I Unique ID jest to ID, dzięki któremu ID jesteśmy w stanie rozróżnić użytkowników, nawet jeśli mają taką samą nazwę, czyli nickname taki sam, choć nie da się, bo jeśli stworzymy, tutaj jestem zalogowany właśnie na dwóch ID, jeśli ustawię sobie, załóżmy na tym koncie GA, oj, nie te nawiasy,
Error.
nie da się. Wyświetlił nam się błąd, że nickname jest już używany powiedzmy i po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Choć od tego są pewne programy, ale o tym w innym odcinku. I dzięki temu ID jesteśmy w stanie potwierdzić czyjąś tożsamość, to jeszcze później pokażę. Improve Security Level 33 to jest poziom teoretycznie bezpieczeństwa, dzięki któremu nasze takie ukryte ID, które nikt nie ma dostępu teoretycznie, jest po prostu poziom zabezpieczenia, czyli długość liter po prostu, tak zwanych. A więc tak, stwórzmy nowe sobie ID, klikając Add, nazwijmy <laughs> je na przykład pan 5. Na TeamSpeaku też chcę mieć taką samą nazwę, więc przekleję sobie to. I jak widać, ID znów nam się stworzyło i nikt takiego ID nie będzie miał na pewno. Czyli jeśli będziemy w stanie odróżnić po prostu kilka osób i security level pozostawimy takie samo. I teraz, jeśli byśmy chcieli pierwsze wyeksportować sobie to, dzięki czemu jak wyświetli nam się wiadomość, żeby tego pliku nigdzie nie udostępniać, z wiadomych względów, bo ktoś będzie miał na przykład dostęp do rangi administracyjnej, jeśli mamy na jakimś TeamSpeaku właśnie taką ową rangę, będzie miał do niej dostęp po prostu, bo będzie miał twoją tożsamość. Więc i tak klikamy yes i wkleję sobie to pod nazwą też pan5 do folderu ID na tym pulpicie. Po otwarciu, tu w nowym oknie się pojawiło mi, po otwarciu mamy tutaj ten plik, oto, i po jego otwarciu z kolei pojawi nam się takie coś. I to jest właśnie Identity, to jest o wiele dłuższe, ale całego nie będę pokazywał, gdzie mamy zapisane ID tutaj, tak zwane, nickname, czyli nazwa, czyli te dwa pola tak naprawdę jest Identity. I jeśli ten kod ktoś by posiadał, on jest dosyć długi, bo ma ponad około 220 znaków, to wtedy by mógł się nas podszyć, powiedzmy. Więc tyle z wytłumaczenia, w jaki sposób to działa i ten właśnie kod jest bardzo potrzebny, bo Unique ID jest to po prostu ID, dzięki któremu jesteśmy w stanie stwierdzić, że to jesteśmy my. Ale to nie jest to samo, bo mając ten kod, jesteśmy w stanie się podszyć pod kogoś. W ten sposób to działa. I teraz, jak sobie to wyeksportowaliśmy, mamy to w pliku i załóżmy, usunęliśmy przypadkiem. Nie ma. I załóżmy, mieliśmy tam na jakimś serwerze rangę administracyjną. Jeśli chcemy je odzyskać, wchodzimy w ten folder, gdzie to zapisaliśmy, zaznaczamy, otwórz i mamy to z powrotem. Więc dobrze zapisać sobie gdzieś, jeśli mamy gdzieś rangę administracyjną, żeby nie było później problemów. A więc tak, o tym opowiedziałem, w jaki sposób działa to całe okienko. Teraz jak z tego korzystać i w jaki sposób można to wykorzystać. Więc powiedzmy w kilka sposobów. Jednym z rodzajów, jeśli mamy gdzieś, chcemy sprawdzić jakiś kanał publiczny, bo jesteśmy administratorem jakiegoś serwera i załóżmy, Jako administrator, jeśli wejdziemy na ten kanał, ludzie od razu nie zechcą z nami, przestaną odwalać tak zwaną manianę, jak ja to nazywam, bo po prostu zobaczą, że jesteśmy administratorem i po prostu nie zechcą dostać bana. Jeśli wejdziemy na innym ID, nie będziemy mieli tam żadnej rangi administracyjnej, więc nie będą się spodziewać, że jesteśmy administratorem. W ten sposób to działa. Teraz w jaki sposób tego używać, powiedzmy. To sobie zapiszemy. I teraz jakbyśmy chcieli się do lokalnego TeamSpeaka, to jest na localhoście wszystko postawione, zalogować jako ten pan 5. Jak widać, tutaj za wiele nie ma, ale po otworzeniu zakładki More mamy tutaj Identity, tak jak mówiłem wcześniej. I tutaj mamy wszystkie właśnie ID. In New Tab klikamy. Wystarczy zaznaczyć tu i in New Tab, czyli w nowym oknie się nam to pojawi. Chwilę czekamy, jesteśmy.
User entered your channel.
I teraz jak widać, jesteśmy tutaj jako pan 5. I w jaki sposób to działa? Jak widać, jeśli chcemy skopiować czyjeś ID, żeby potwierdzić coś, na przykład pan 5 chce zgłosić pana GA, przechodzimy do tej zakładki, kopiujemy sobie tutaj i jak widać, jak wyślemy, wyśle nam się po prostu tak jakby taka osoba i administrator w tym momencie jest w stanie kliknąć na to i widzi normalnego użytkownika, dzięki czemu jest w stanie po prostu od razu go zbanować, bo wie, że to jest on. Więc nawet jeśli po prostu pan GA zmieni sobie nick na 3 jedynki, co prawda tutaj będzie nadal GA napisane, ale jeśli kliknie Find Client in Channel 3, zaznaczy jedynki, bo to była ta osoba, bo ma takie samo ID. Jak widać, jak skopiujemy tutaj, ID jest zapisane w tym miejscu. Oto. To jest wszystko ID, bez tego ukośnika. Bodajże. Ewentualnie można zawsze to sprawdzić w ustawieniach tego, powiedzmy, TeamSpeaka i tak samo kopiujemy to i mamy tą osobę, to jest jednak ID. Tam to jest jakoś źle, a, do znaku równa się. Tutaj się pomyliłem, bo dodany do znajomych bodajże był. Nieważne. Tutaj jest właśnie całe to ID, jeśli nie mamy dostępu do All Clients zakładki i możemy tutaj sprawdzić jego ID, ostatni nick i jeśli wyszedłby z TeamSpeaka, i tak by było bardzo łatwo go wyhaczyć, powiedzmy. W ten sposób działa to ID i w jaki sposób można tego korzystać? Można korzystać z tego na dwa sposoby, jeśli, jako administrator, czyli logować się poprzez connection, wpisywać tutaj IP, nazwę, jeśli chcemy, możemy zmienić spokojnie i połączyć się.
Nie jestem pewien, czy wyjdzie.
User disconnected from your channel.
Jest już takie ID na serwerze. Jeszcze raz wyłączę tą zakładkę. I jak klikniemy Connect, co prawda jesteśmy na tym samym ID, 1, 2, 3 mamy.
User entered your channel.
Tutaj pan 5, sprawdźmy sobie tutaj w logach, pan 5 się wylogował, co prawda, a tutaj 1, 2, 3. Teoretycznie nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że to była ta osoba, ale po kliknięciu Find in the Channel Tree na pana 5 zaznacza nam tę osobę właśnie. W ten sposób jesteśmy w stanie to potwierdzić. W ten sposób to działa i można jeszcze drugi raz jest jeszcze jeden sposób, w jaki sposób można to korzystać z tej funkcji, powiedzmy na TeamSpeaku, klikając na Manager Bookmarks, Management, cokolwiek. I tutaj mamy właśnie zakładki tak zwane. I tutaj możemy sobie wybierać. Jeśli w zakładkach ustawimy sobie, tutaj ponazywałem, czyli query, jeśli chcemy wejść na TeamSpeaka jako query, bo mam nadaną rangę, GA, czyli główny administrator załóżmy, i A to administrator, żeby w celu testowania rang. Czyli załóżmy teraz, po raz kolejny, zakładajmy. I żeby stworzyć takie zakładki, klikamy Add Bookmark i tutaj wpisujemy IP w tym miejscu, tutaj jak ma się tutaj nazywać, Identity wybieramy jakie i wszystko będzie gotowe. Ja tutaj sobie usunę, nie potrzebuję tego. GA jest na PAN 2, więc tak, to jest właśnie ta zakładka. Jak widać, GA tutaj jest zapisane i tutaj to jest ta sama zakładka i dzięki temu, gdy załóżmy, nadamy sobie tutaj rangę jako server query na server admin. Jak widać, tu jest server admin, server query, więc czysto teoretycznie server admin nie powinien móc go wyrzucić. Jak widać, nie można, bo mam tą oto admin server query. W ten sposób można korzystać, właśnie sprawdzać sobie uprawnienia poprzez wiele ID, czyli nie potrzebujemy więcej osób, a wystarczy, że mamy po prostu pewnego rodzaju sposób na to. A więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że poruszyłem całkowicie, wyczerpałem temat, w jaki sposób można z tego korzystać, jak to działa. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków.